Pucha
Grasz w Lola?
Tak.
Energetyk?
Mhm.
O, za dużo jagerka.
Co?
<laughs> Nie no, dobry.
Nie mów tak!
Dobry.
Otwierałam to przy nich. No i wykupili alkomat, dumny jesteś. Ej!
Nie...
Chyba się komuś przywłaszczy.
Brać jeszcze swój myślisz, czy trochę twojego wypić?
Rób co chcesz, oddaj mój. Ja ci tylko przypominam, że mamy stan deweloperski obok i jutro nas obudzi yy, co fantastyczny dźwięk wiercenia w ścianę. Zastanów się, czy chcesz pić tego energetyka.
A czemu ty wypiłaś?
Zastanów się!
Przecież to ty nie śpisz po nocach.
No i co z tego? To jest mój!
Ale no to pewnie sobie weźmiesz drugi, daj mi łyka. B. Mam drugą rękę, jak tą trzymasz, to się drugą napiję. <laughs>
No i nie zabieraj mi! No wyduldałeś już wszystko!
Wziąłem dwa łyczki.
Nie, no weź!
<laughs>
Mm.
No dwa łyki wziąłem, dzięki, dobre, dobre. Ty chcesz coś z... Pożar, catering? Jesz coś?
No nie rób mi tak.
Jesz jedzenie? <laughs> Chcesz szamkę?
Nie.
No dobra. dziesięć minut.
Nie, twoja jedna gra w T F T. Czy nie grasz?
No, kurwa, pytam się, robisz coś, czy mam grać w tę w tę jedną?
Kurwa, skończę sobie oglądać vloga. Pogadam sobie jeszcze. I będziemy mogli grać. Już wiem, kto się zgłosił na ochotnika, żeby myć jutro podłogę.
jest tutaj.
Chcesz coś do oglądania?
Co?
Chcesz coś do oglądania?
Nie.
To ja jem.
Ale... A zjesz wszystko z cateringu?
W cateringu mi zostały same słodkie rzeczy.
Kopytka masz.
O, kopytka. Zjem później. Już wziąłem je, no.
Nie są otwarte te chipsy.
Zamówmy maka, ale mam ochotę na maka.
Nie będziemy jeść maka.
To zjem to.
No to jedz.
Chcesz jedno to for you?
Nie zamawiasz maka!
Dobra.